Siemano. Słuchajcie, wróciłem z tego Sopotu. Poszedłem jak zły. Także nad ranem ruszyłem do Katowic. Ale co mnie bawi najbardziej ostatnio? <laughs> Adek z Klanu. Znaczy Adek z Lombardu. Mówię, Boże, Adek z Klanu, jak mi się pomyliło. Adek z Lombardu, gdzie <laughs> już kiedyś mój kolega miał taki problem z dziewczyną jakąś tam. No ja byłem wtedy mocno skonfliktowany z Kasią Dziedzic. Przez to, że znalazła nowego partnera i oczywiście tam coś tam się stało, że zaczęła mi nagrywać jakieś filmy i tak dalej. No i on tak się odezwał do mnie i tak zaczęliśmy rozmawiać, mając już wcześniej wspólnych znajomych i pamiętam jak dziś, jak oni byli chyba w Egipcie i on mi wysłał film, mówi, zobacz, jak ja go kurwę <laughs> załatwiłem, mówi, pruł się pruł, a faktycznie Adek do niego wypisywał różne rzeczy brzydkie. Wypisywał do niego tam perty, tam taki, siaki, owaki, gdzie on taki nie jest absolutnie, jak tamten pisał. No i tamten mu napisał, jak to no, przystało, że się tam z głupcami staram nie zadawać, gdzie sam nie do końca bywam mądry, albo bywam czasem głupi, o, a nie do końca jestem mądry. I co mam powiedzieć właśnie o tamtych? <laughs> No i ten mój kolega oczywiście też no taki normalny, że staramy się zadawać gdzieś tam z podobnymi do siebie osobami i ten mój kolega mówi, zobacz, patrz, ty, ja normalnie mu pisałem, słuchaj, dobra, to nie produkuj się przez telefon, tylko spotkajmy się normalnie, powiesz mi to prosto w oczy, a nie tutaj krzyczysz przez telefon i tak dalej, dawaj się spotkamy, gdzie jesteś, tu tralala. No i ten oczywiście spotkał się z nim. Spotkał się z nim i co? No właśnie. No i czyli to żar z diamentami. Znowu będzie, że zajebałem komuś jakąś supermodelkę dziabnąłem. I to nie były diamenty. No i co? No i mówi, ty zobacz, napisałem mu normalnie, żeby się spotkał, dalej się pruł. No i spotkałem się z nim, dostał boksa i zobacz, jak skończył. No i wysyłają mi ten film, <laughs> że Adek leży i tak go wygina i o, o. I tam napisano w internecie, że Adek był gdzieś tam, że się mefy nażarł, czy tam jakieś inne narkotyki brał. Nie. Dostał normalnie tam po głowie, no dostał na brodę, położył go tamten i to taka walka była, no. I jego taty nie znam, bo tu cały czas coś mi pisze, mnie to w ogóle w ogóle mnie ta persona nie interesowała, tylko że tu piszecie do mnie, czy ja go znam, czy to jest mój, czy wiem, kto to jest, bo jakaś afera, bo to ja nie żyję internetem, to po pierwsze. Mogę się odnieść do wielu sytuacji, ale obejrzałem jakiś film, jak tam jego często wspominany przez niego zresztą tata pokazuje swoje umiejętności w sportach uderzanych i oczywiście walka z cieniem i tam różne inne rzeczy.
<laughs> I słuchajcie, ja szczerze mówię, ja nie znam tych osób i nie wypowiadam się. Każdy daje świadectwo siebie i tutaj nikt nikomu większego wstydu nie przyniesie, niż ktoś sobie sam jest w stanie przynieść, bo taka jest, za przeproszeniem, że tak powiem, kurwa jego w mordę pierdolona milicja. Taka jest prawda, tak? Właśnie. Milicji nie mamy. To proszę bardzo, grube futro Jarka wjeżdża pod uwagę. Także kurwa go w mordę sztangą, albo kurwa go w mordę, albo kurwa go w kudłatą mordę. <laughs> No. W kocią mordę, kurwa go w kocią mordę. I kurwa go w mordę jebana, kocia morda. <laughs> Mordziaty, mordzian, mordziaty, mordzian, przystojniak mordzian. No i tak to wygląda właśnie. Nie znam, nie wiem, nie wpierdalam się. Obejrzałem, wszystko, wszystko jasne, ja już wszystko wiem. Jak wy czegoś nie widzicie, to już nie jest mój problem, przepraszam. To nie jest mój problem właśnie. Ja nie widzę tylko wtedy, kiedy kocham. O, wtedy jestem ślepy, kurwa. Jak się mówi, że już jest ktoś ślepy jak kto? Jak kret? Kret jest ślepy? Czy teraz dopierdalamy, kurwa, krecikowi, kurwa, z czeskiej bajki znanej każdemu chyba z mojego rocznika. No, także... <laughs> Ahoj! <laughs> Tyle mam do powiedzenia. Dostał boksa, nagrali go, kurwa, jeszcze jak plują na niego, co mam wam pierdolić? <laughs> Pozdrawiam zresztą serdecznie tego kolegę i kurwa, tak naprawdę byłem bliski ostatnio z kraju. Wiecie, że czego by nie mówili o tym Marcinie, to ten Marcin mi pomógł, tak naprawdę. Pomógł mi, bo zmobilizował mnie do sportu. Ja wiem, że ja jeszcze nie wszedłem w żaden cykl treningowy, ale wejdę. Jak już będę po podpisaniu jakiegoś tam papierka i papierek otrzymam na... A tak się stanie właśnie, papierek otrzymam za wynagrodzenie, to wtedy, bo ja biorę pieniądze zawsze przed. Tak, za wszystko. Albo biorę pół na pół, przed i po. Nigdy nie ma tak, że biorę jakąś mniejszą część przed. Nie, nie, nie. Nie wypada mi. No bo to. Ja tylko raz zrobię numer, ktoś też tylko raz zrobi numer, ale ja wolę tak pół na pół. Że jak nawet jak coś dla kogoś zrobię, to przynajmniej mam połowę tego hajsu obiecanego, a później, kurwa, to już jest kwestia honoru każdego. Właśnie. Z osobna, jak to się mówi. No. Dobra, bo ja muszę jeszcze przy tym mówić, kurwa, pomogłem sobie, S21 kupiłem, bo kurwa mówię, taki zajebisty jest w rankingach jak upadał, nawet wypadała dobrze kamera, ale jak upadał, to było piękne, że ten, bo miałem wziąć plusa, zawsze biorę plusy, lubię plusy, bardziej plusy niż minusy, ale plusy i minusy są potrzebne, także jak to się mówi, kiszka szynki nie ma, to kiszka też jest potrzebna, że jak to się mówi, że jest chujowo, czyli że jak jest, no kiszka, szynki nie ma, tak? Czyli nie jest grubo, jest lipa. To ja wam mówię tak, jak jest lipa, to też jest dobrze. To tyle, bo ta lipa też wiele uczy.
No. Kiedyś taki mój serdeczny kolega, taki mój też wzór do naśladowania, taki Grzesiu, Grzesiu Gela, Grzegorz, Gregor, <laughs> Grisza, nie no, świruję, Grzesiu, taki, któremu nie mogę w tym momencie pomóc, ale pamiętam o nim, bo ktoś mi ostatnio dał tam jakiś tam znak życia, że on potrzebuje pomocy. Więc Grzesiu, zaraz ja się tam do kogoś odezwę, tylko daj mi czymś się zająć i naprawdę nie było dobrze też ze mną. Była kiszka, dosłownie, ale ona była mi potrzebna. Pamiętasz, kiedyś mi uczyłeś wszystkiego. No. Ja się w niedzielę urodziłem, nie skończyłem dużo szkół, nawet jednej tak naprawdę na dobrą sprawę nie skończyłem. <laughs> Dobrze nie skończyłem. <laughs> Ja pierdolę, wiem, że to nie każdy chwyta tam z drugiej strony, że nie każdy trzaśnie, o co chodzi, ale powiem wam tak. <laughs> Od dziecka już naprawdę kombinowałem, jak mogłem, żeby mi się żyło lekko i udało mi się, bo nigdy nie przepracowałem jakoś tam specjalnie dnia. Był taki moment, że byłem w Londynie i było mi bardzo ciężko, bo musiałem fizycznie przepracować kilka dni gdzieś tam. I było mi naprawdę mega ciężko, ale robiłem to z szacunku do kolegi, który prowadził tą działalność i on jakby dał mi też w taki sposób pieniądze i on nie wymagał ode mnie tej ciężkiej pracy, ale ja i tak starałem się pokazać, że coś robię. Pozdrawiam też Benka właśnie, Beniu najlepszego. W ogóle wszystkich chłopaków, których poznałem w Londynie. O mnie dużo się mówi i mówi się różne rzeczy. I tak naprawdę mówiono też, <laughs> że w Londynie nie wiadomo, czego nie robiłem. To powiem wam tak, nic nie robiłem, kurwa. <laughs> Łysego pozdrawiam z Gdańska, z którym spędziłem mnóstwo miłego czasu. Bardzo fajny chłopak, wartościowy. Zresztą jaka szlachetna ksywka, ale to nie będę mówił. No. <laughs> Łysego, Algisa, wszystkich, wszystkich naprawdę. Algiska pozdrawiam serdecznie. To był taki Litwin. Słuchajcie, kochani, naprawdę można powiedzieć różne rzeczy, mówić o różnych osobach, ale mówię wam szczerze, to co zauważyłem. Mało jest Polaków, na palcach jednej ręki można policzyć w tej całej chmarze, kurwa, fajnych ludzi, którzy nie pomagają ci, bo mają jakąś tam interesowność w tym, że ci pomagają albo widzą w tobie jakiś zysk. Nie, pomagają ci, bo widzą w tobie po prostu potencjał, albo szanują cię za to, że jesteś taki, jaki jesteś, albo że jesteś po prostu sobą, że jesteś prawdziwy, nie udajesz nikogo, że nie grasz w jakieś zamknięte karty, otwierasz je od razu, całej dupy się nie odsłania, normalne, że są rzeczy, o których się nie rozmawia i tak dalej, bo nie wypada, jak ktoś ma tam, ma z kimś tajemnicę swoją, czyli dochowujesz jakieś tajemnicy, jest między dwojgiem. Ja wiem, że ciężko niektórym uwierzyć, że jest coś takiego jak tajemnica, ale nie, jest coś takiego jak tajemnica. Ludzie dochowują takich tajemnic i na przykład ona zostaje między dwojgiem ludzi dorosłych, którzy są dorośli tutaj, bo to chodzi o emocjonalność, nie o jakąś kurwa tam inteligencję taką, że poszedłeś do podstawówki, skończyłeś ją z wyróżnieniem, później była szkoła średnia, na końcu studia wyższe i zrobiłeś dyplom, kurwa, jesteś Per magister, kurwa. <laughs> Pan albo pani z magistrem przed nazwiskiem. I co wam się, kurwa, kłaniać w pas? Ja już dominowałem takich magistrów, że mi się nawet nie chce wam opowiadać, ale taka jest prawda. Emocjonalność jest bardzo ważna. Inteligencja, którą nabywasz poprzez życie, wydarzenia, lepsze, gorsze. Mam przyjaciół mnóstwo, którym chciałem, kurwa, strasznie chciałem bardzo wynagrodzić im ten czas, gdzie oni znosili moje humory. Ta przyjaźń naprawdę była tak, jeżeli chodzi o fundament, nie do starcia. Można wszystko zetrzeć na miazgę tak naprawdę. Ale nie takie relacje. No. Jeżeli ktoś jest z tobą wtedy, kiedy próbują cię, nie wiem, pobierać, kurwa, walą do ciebie albo i nie odchodzi na krok, to jest twoim przyjacielem. Bo ja nie wiem, kto by nie uciekł na przykład. No, albo jeżeli, nie wiem, no ktoś napierdala do ciebie <laughs> z wiatrówki i twój przyjaciel jest gdzieś tam w pobliżu. No. Nie ucieka. Obsrany. To jest twój przyjaciel. Albo jak myśli na przykład, bo chcesz pochopnie podjąć decyzję i mówisz, bo jesteś nerwowy, dawaj zróbmy to, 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 to i to, i tamto. <laughs> I to, to, to i to. Albo to, to, to i tamto. Albo po prostu to zróbmy coś, bo taka jest potrzeba. To jest twój przyjaciel wtedy, kiedy powie ci poczekaj, weź przemyśl to na spokojnie i zobacz, jak będzie lepiej. Będzie lepiej tak, tak, tak i tak. I rozmawia z tobą i ci mówi. A nie porywa się tak jak ty i mówi, dawaj zrobimy to tak, na wariata robisz coś, kurwa, gdzie tak naprawdę możesz zostać sobie w cieniu, siedzieć cicho, spokojnie, nikogo nie zaczepiać. Chyba że ktoś zaczepia ciebie, no to jeżeli ktoś zaczepia ciebie, bo ty po prostu robisz to, robisz, żyjesz sobie względem własnych jakichś wartości, przekonań, honoru. Czasami, kurwa, już tyle się przeżyło, że naprawdę widzę często podstępy, bo sam bywałem podstępny, ale to czasami to też jest, nie, to jest słabe, ale im więcej człowiek przeżyje, tym więcej gdzieś tam rzeczy zauważa. Im szybciej żyje, szybciej podejmuje decyzje i szybciej mówi, myśli i tak dalej. I myśli w ogóle. Myśli, co mówi. I też mówi, co myśli. To wtedy jest, <laughs> kurwa, żałuję strasznie, to wtedy jest dobry level właśnie. To żałuję strasznie pewnej relacji mojej, gdzie od początku ktoś mi nie ufał w ogóle, kompletny brak zaufania. Ale to chodzi o dziewczynę. No. Tak właśnie. <laughs> Od tego szmelca. <laughs> Wiadomo kogo, kurwa. No złamała mi serce ostatnio bez kitu. I wzruszam się często, jak o niej myślę. Myślałem ostatnio, bo chciała jechać nad morze i to z nią chciałem spędzić czas w Sopocie.
I łeb mi strzelił, bo się zakochałem bez kitu. To w dziewczynie zwykłej, normalnej takiej, gdzie ona jest po prostu popierdolona, ja się w niej zakochałem, bo jest tak pojebana, że to jest historia <laughs> jak lato z radiem, bez kitu, naprawdę. No tak mi odpowiada ten, że właśnie jest dobra, jest pojebana, ale nie ufam jej, kurwa, i kłamie cały czas i to mi najbardziej przeszkadzało w niej. Nic poza tym, kurwa, że nie dawała zaufania, czyli kurwa już jest coś nie tak, mierzy kurwa złą miarą i kłamała strasznie, kurwa, nie potrafiła powiedzieć normalnie sytuacji, kurwa, która miała miejsce. Kłamczuch pierdolony, albo mówiła coś, gdzie ja później to weryfikowałem, bo w taki sposób, że to jest proste, kurwa, ktoś to przeżył tyle, co ja, to jest, kurwa, to rozpierdala tych kłamczuchów, to jest 5 minut, kurwa, rozmowy, jest rozjebany taki kłamca na strzępy. No kurwa, zbieram go później sobie, kurwa, jak modelinę go lepiej, kurwa, kutasa frajera i on nawet nie wie, kurwa, o co chodzi. Ale nie chcę mi się gadać. I to mnie wkurwiało, że ja jej mówię, tłumaczyłem, naprowadzałem jej, kurwa, łeb na taki tor, że mówię, dziewczyno, kurwa, kłamca to zdrajca, rozumiesz to? Jeżeli kłamiesz, oszukujesz kogoś, jak możesz powiedzieć, że ktoś jest twoim kolegą i oszukujesz go? No kurwa, ty jakie jest, kurwa, jest w porządku, że oszukujesz koleżkę czy tam koleżankę? A ty oszukujesz, kurwa, faceta, któremu mówisz, że go kochasz, kurwa. To co ty, kurwa, po łeb ci strzelił, kurwa. No, albo inne sytuacje. Ja tam gdzieś tam, kurwa, jakiegoś syna kogoś napierdoliłem, czy kogoś, bo ktoś chciał mnie oszukać, albo ktoś gdzieś coś zrobił nie tak, to kurwa normalne, że kontrolnie wyjebałem komuś na splot, czy na splot broda i KO, kurwa, albo lepę dostał w windzie, nie wiem. No i do mnie mają pretensje, co ktoś miał, kurwa, na czole napisane, że kurwa, że jest czyjś syn, czy czyjś, kurwa, latacz, kurwa, jakiś Pokémon, czy inny, kurwa, wynalazek. Chuja mi to lata! Wszedł mi w drogę, zrobił coś nie tak, coś przeciwko mnie, to ja mam, kurwa, bo obowiązek mu wypierdolić kontrolnie, żeby już więcej tego nie robił. Pierwszy i ostatni raz. No tak, no. A nie, że kurwa ktoś później się odzywa, że pretensje, że syn jakiś, kurwa, o, syn, kurwa, brat, kurwa, stryj. Kurwa, chuj mnie to obchodzi, no przecież ja nikomu nie wchodzę w drogę, kurwa, nie wpierdalam się nikomu na siłę. Jak wiem, że coś jest czyjeś, to tego nie dotykam, bo ja mam tyle swojego, że mi nie wyciągam rąk po czyjeś. No ale jak ktoś mi wszedł w drogę, no to kurwa normalne, że go muszę skarcić, kurwa, tak czy nie? Mnie karcili, ja też karcę i mi tylko chuja lata. Taki mam system wychowawczy, kurwa, się napierdalam 14 minut, tak, wyrzuciłem wszystko, wszystkie złe emocje z siebie. No, także tyle o Adku, później trochę o miłości, o tych wszystkich konfliktach moich. Ja bym opowiedział wam, ale ja takich rzeczy nie robię. Nie, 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 ja tyle co mogę to powiem, a resztę ja się nie rozwijam, bo ja mam naprawdę jeszcze ludzi, którzy są w moim sercu, bardzo ich szanuję i nie chcę ich ranić, a nie ma ich teraz, są w niedoli i serdecznie Kubę pozdrawiam. <clears throat> Jest dużo chłopaków fajnych, którzy mnie wychowywali, mieli wpływ na mnie i widziałem, jak rozpadały się ich pary, najlepsze pary, naprawdę łączyli się w takie pary, żeby nie do zniszczenia. Tylko że to było 25 lat temu, to co oni, to chciałbym mało lat, ja wchodziłem w japonkach do Quo Vadis, jeszcze się śmiałem, że wchodzę w koszulce polo i w krótkich spodenkach, a niektórych w pantoflach nie wpuszczali. Podjeżdżałem legendę w kupę, gdzie naprawdę dziewczyny, piękne dziewczyny, piękne, ja byłem mało lat, miałem 18 czy tam 19 lat, piękne dziewczyny waliły mi przez szyberdach z podłokietnika taką tą historię, że w ogóle to jest poemat po prostu. To była poezja, to była epika. <laughs> To była epika życiowa. Szkoda, że nie było wtedy takich telefonów, które nagrywały filmy. Nie było jeszcze wtedy telefonów, które dobrze robiły zdjęcia, kurwa, kochani. Taka jest prawda. To tylko pamiętam ten, który podjeżdżał jeszcze, jak panu Andrzejowi ze słynnego klubu Quo Vadis coś tam kiedyś Maserati ukradł. I on później jeździł tam jakimś innym samochodem. Ja wtedy w tym czasie przyjeżdżałem takim legendem, które były trzy w Warszawie. Trzy w Warszawie. Legendy w kupę, piękne, zielone. Trzy były tylko, kurwa. Ja miałem, mój kolega taki jeszcze, jeden pan starszy taki miał. No. <laughs> Gentleman elegancki. No i to co mam pierdolić? Ja to jestem, kurwa, w obozie koncentracyjnym na detoksie i zaraz jutro jadę na kroplówkę, kończą się moje bale. I co myślisz, że się nie przygotuję w te 30 dni do walki? <laughs> To zobaczymy, kurwa. Ja nie mówię, że się przygotuję, ale zrobię wszystko, co w mojej mocy. Trzymajcie kciuki. Czy ktoś wierzy, czy nie. No. <laughs> Nie mam wyjebane, nie mam wyjebane, tylko lubię balet, kurwa, po prostu i przedłużyłem sobie teraz ciężki, ciężki okres 30 dni przede mną, powiem brzydko okres, tak. Ciężki moment przede mną, treningowy moment przełamania się z życia. Ostrego, skrajnego spadku permanentnego na wyżyny, wysokie obroty, bardzo szybkie i dynamiczne, inwazyjne życie w sporcie właśnie. Wiem, co to znaczy, bo już to przechodziłem. I będzie ciężko, wiem o tym. Będzie w chuj kontuzji, kurwa, wiem o tym. Będzie lipa, kurwa, nie rozciągałem się, nie dotleniałem. Będzie, kurwa, kuta suwa ostra. Ale co? Nie poddaję się, pierdolę to. Tylko, kurwa, słaby się poddaje i rak do tyłu idzie. Ja to mam tam kierunek przed siebie, za siebie nie patrzę nawet, bo po co? Co tam, kurwa, tam nic dobrego. Były dobre wspomnienia, zostaną zawsze. No. <clears throat> I to tyle, kurwa, spierdalam Katowice dzisiaj w nocy, wypierdalam stąd. <laughs>